Witajcie ponownie na kanale. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który wzbudza ogromne emocje wśród fanów strzelanek. Mowa o najnowszej odsłonie jednej z najdłużej żyjących i najbardziej rozpoznawalnych serii F P S w historii, czyli Call of Duty. Choć ta marka od lat kojarzy się z rekordowymi wynikami, ogromnym hypem i milionami sprzedanych kopii, najnowsza część, czyli Black Ops siedem, napotkała problemy, których wielu fanów się nie spodziewało. Wyniki sprzedaży są zaskakująco niskie, opinie graczy są mieszane, a internet aż huczy od dyskusji. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się temu, dlaczego Black Ops siedem radzi sobie gorzej niż oczekiwano, co poszło nie tak, jak reagują gracze i jakie konsekwencje mogą czekać całą serię. Ja jestem Unit z kanału Ogólnie o Gamingu i zapraszam do oglądania. Na początek warto przypomnieć sobie, czym właściwie jest Call of Duty. Seria powstała na początku lat dwutysięcznych i bardzo szybko zdobyła uznanie dzięki intensywnej, kinowej akcji oraz widowiskowym kampaniom. Początkowo gry skupiały się na realiach drugiej wojny światowej, ale z czasem twórcy zaczęli eksperymentować z nowoczesnymi konfliktami, futurystycznymi technologiami, tajnymi operacjami i alternatywną historią. Jednym z największych sukcesów okazała się podseria Black Ops, znana ze swojej mrocznej atmosfery, historii pełnej konspiracji i dynamicznych trybów multiplayer. To właśnie te odsłony, szczególnie B O jeden i dwa, do dziś uznawane są za jedne z najlepszych produkcji w cyklu, a wielu graczy pamięta je jako czasy świetności marki. Nic więc dziwnego, że gdy zapowiedziano Black Ops siedem, fani spodziewali się hitu na miarę poprzednich części. Jednak rzeczywistość okazała się całkowicie inna. Już pierwsze dane sprzedażowe pokazały, że coś poszło nie tak. Według raportu opublikowanego przez The Game Business, gra zanotowała o sześćdziesiąt trzy procent gorszy tydzień premierowy w Europie niż Battlefield sześć. To ogromny spadek, który zaskoczył analityków rynku i samych graczy. Źródło podkreśla, że takie tąpnięcie nie zdarza się często, szczególnie przy tytule tak dużej marki. To jednak dopiero początek. Kolejne dane, tym razem cytowane przez Eurogamera, potwierdzają, że gra sprzedaje się również gorzej w porównaniu z poprzednią częścią serii. Debiut Black Ops siedem osiągnął o pięćdziesiąt procent niższą sprzedaż niż B O sześć. To jeszcze bardziej alarmujący wynik, ponieważ przecież mówimy o dwóch odsłonach tej samej podserii, których odbiorcy zazwyczaj się pokrywają. Eurogamer podaje, że nawet po uwzględnieniu zmian rynkowych, subskrypcji i platform cyfrowych różnica jest zbyt duża, by ją zignorować.
Trzecie źródło, Insider Gaming, dodaje jeszcze więcej kontekstu. Według ich analizy sprzedaż w Europie spadła o ponad połowę, co jest jednym z najgorszych wyników w historii marki. Insider Gaming zauważa również, że dane te obejmują łącznie sprzedaż cyfrową i fizyczną, co oznacza, że nawet rosnący trend gier kupowanych online nie zdołał uratować wyniku. Trzeba przyznać, że sytuacja wygląda poważnie. Jednak sama sprzedaż to tylko część historii. Kluczowe pytanie brzmi, dlaczego najnowsza odsłona spotkała się z tak chłodnym odbiorem? Opinie graczy są mieszane, a część z nich wręcz rozczarowana. Wielu fanów serii uważa, że Black Ops siedem nie oferuje tego, czego oczekiwali po grze sygnowanej jedną z najważniejszych marek w branży. Gracze coraz częściej komentują, że kampania fabularna wydaje się chaotyczna, zbyt krótka lub po prostu nie tak angażująca jak w poprzednich częściach. Wielu wspomina, że Black Ops zawsze słynęło z intryg, zaskoczeń i nieoczywistych zwrotów, tymczasem najnowsza odsłona ich zdaniem nie wykorzystuje tego potencjału. Kampania według części odbiorców sprawia wrażenie stworzonej pospiesznie, bez wyraźnej wizji, a niektóre misje nie zapadają w pamięć. Kolejnym powodem niezadowolenia jest multiplayer, który dla wielu fanów stanowi najważniejszy element serii. Gracze wskazują, że tryby wieloosobowe są bardzo podobne do tych z poprzednich części, a niektóre mapy wyglądają zbyt znajomo, jakby były odświeżonymi wersjami lokacji, które już widzieliśmy. Wielu recenzentów zauważa, że brak większych zmian może zniechęcić graczy oczekujących świeżości. Call of Duty żyje dzięki dynamice, tempie i zdolności do przyciągania graczy na długie miesiące. Jeśli gracze nie widzą nowej jakości, szybko wracają do starszych tytułów albo szukają alternatyw. I tu pojawia się kolejny problem, czyli konkurencja. W tym roku Battlefield sześć zaskoczył pozytywnie i według analityków odebrał dużą część graczy kodowi. The Game Business raportuje, że ponad dwadzieścia pięć procent aktywnych graczy Call of Duty przeniosło się w październiku do Battlefielda, co jest jednym z najwyraźniejszych sygnałów, że fani F P S-ów szukają czegoś innego niż kolejne powtarzalne odsłony. Nie można pominąć też kwestii technicznych, o których gracze piszą bardzo często. Problem z optymalizacją, pojawiające się błędy, dziwne zachowanie modeli postaci albo spadki wydajności na konsolach sprawiają, że część odbiorców odpuściła już w pierwszych dniach. Co więcej, gra od pierwszego dnia dostępna jest w Game Passie. Dla graczy to świetna wiadomość, bo mogą wypróbować tytuł bez kupowania go. Jednak dla Activision oznacza to mniejsze wpływy ze sprzedaży, a liczby z raportów nie obejmują danych z subskrypcji. Oznacza to, że choć w grę może grać spora liczba użytkowników, nie przekłada się to na klasyczne wyniki sprzedażowe, które od lat były jednym z filarów marketingu Activision.
Opinie graczy dodatkowo podkręcają fakt, że wielu z nich czuje zmęczenie corocznymi premierami. Call of Duty wychodzi rok w rok, co powoduje, że wrażenie wyjątkowości każdej kolejnej części zanika. Nie ma czasu na dopracowanie szczegółów, tworzenie unikalnych pomysłów czy przeprowadzenie większych zmian w gameplayu. W efekcie seria zaczyna przypominać niekończący się maraton, w którym twórcy biegną coraz szybciej, ale brakuje im czasu na oddech. Warto jednak zaznaczyć, że mimo słabego startu Black Ops siedem wciąż trafił na pierwsze miejsce europejskich list sprzedaży w tygodniu premiery. Wynik ten nie oznacza jednak spektakularnego sukcesu. Po prostu inne tytuły nie sprzedawały się w tym czasie równie dobrze. W praktyce ranking nie oddaje skali problemu, na co zwracają uwagę wszystkie trzy źródła. Czy więc oznacza to początek końca Call of Duty? No oczywiście nie. Marka jest zbyt silna, by zniknąć z rynku. Jednak najnowsze dane pokazują, że Activision może zostać zmuszone do poważnych zmian. Być może przyszłe odsłony będą wychodziły rzadziej, ale za to będą bardziej dopracowane. Być może studio zacznie eksperymentować z mechanikami, zamiast odtwarzać sprawdzony schemat. A może marka doczeka się większej rewolucji, podobnej do tej, która kiedyś wyniosła Black Ops na szczyt. Podsumowując, Black Ops siedem pokazało, że gracze nie kupują wszystkiego tylko dlatego, że na okładce widnieje logo Call of Duty. Oczekiwania rosną, konkurencja nie śpi, a rynek gier zmienia się szybciej niż kiedykolwiek. Jeśli Activision chce utrzymać swoją pozycję lidera, musi dokładnie przeanalizować, co poszło nie tak i czego gracze naprawdę chcą od kolejnej odsłony. W tym materiale to by było na tyle. Jeśli film Wam się podobał, to oczywiście zapraszam do lajkowania oraz do dyskusji w komentarzach. A jeśli chcecie być na bieżąco z tego typu filmami, to oczywiście zasubskrybujcie kanał Ogólnie o Gamingu. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.